Jak widać, reakcja jest. Siemaneczko. Dzisiaj sobie robimy nową linkę gazu. Wymieniamy, bo ta już tutaj jest poturbowana i nie wciąga się tak leciutko. Tutaj nie odskakuje. Zakładamy filtr powietrza. Zakładamy tą pokrywę tutaj stąd. Ponieważ tutaj jak sprawdzałem, czy jest dobra ta zębatka, którą wam pokażę, to jak przykręcałem, to mi pękło. No, uważajcie, bo to jest robione z chałwy normalnie. To w ogóle nie trzeba siły używać, żeby to połamać. I tak, i robimy sobie jeszcze moją wcześniej obiecaną zmianę rol gazu na taki gaz. Założyłem sobie już wcześniej go, żeby było szybciej. Gripy też kupiłem, zmieniłem, więc dzisiaj robimy linkę od gazu, tą pokrywę tam, filtr powietrza. Dobra, pierwsze co zaczniemy, to odkręcimy sobie to i założymy nowe. Dobra, na samym początku już jest problem, a to jest to ta zębatka, która tam jest, że w tej jest stworzeń, a w tej go nie ma, więc ten stąd trzeba jakoś wyjąć. Dobra, może najprostszym sposobem zróbmy, wsadźmy to po prostu tutaj i to przykręcimy i powinno wyjść już. Dobra, nie za mocno też ściskamy. Aha, dobra. To się chyba w ogóle nie trzymało nawet. No ale tak miało być pewnie. Dobra. Więc możemy wyjąć i wkładamy do tamtego. Dziurką do góry musimy włożyć. I tutaj warto w tą dziurkę jeszcze narać oleju, nie? Znaczy tak posmarować troszkę, przesmarować po prostu. Dobra. Jeszcze te podkładki tam pamiętajcie, z powrotem wrzucić. Znaczy w sensie tutaj, o, na to. I wkładamy sobie podkładeczkę, tak jak były. Tutaj sobie wciskamy. I teraz tak, nakładamy. Tylko jeszcze musimy wziąć tą uszczelkę z tamtego, bo oczywiście nie dali tutaj kolejnej. Będzie to trzeba jakoś na czarno pomalować. Bierzemy uszczelkę, wkładamy tutaj i możemy zakręcać. Włożyłem sobie tą uszczeleczkę.
I teraz możemy zakładać już. Tylko tutaj są różne kąty tego. O, akurat mi się udało za pierwszym razem. No, wciskamy sobie ręką i skręcamy. Dobra, jedno mamy skończone. Teraz przejdziemy sobie robić tą linkę tutaj, przeciągniemy sobie ją odtąd pod tym plastikiem tutaj. Dobra, więc zaczynamy. Pierwsze bierzemy to, tą gumę tutaj, nakładamy ją w ten sposób. Następnie bierzemy tą pokrywkę tak jakby tego wszystkiego i wkładamy w taki oto sposób. No i tak sobie to wygląda. Pamiętajmy o uszczelce tutaj, żeby sobie na to założyć tutaj o. Wkładamy tak, w ten sposób. Musimy teraz sobie tak z jedną ręką złapać tutaj, przeciągnąć od góry i nam wpadnie w taką dziurkę, jak tutaj jest. No i możemy już zakładać to do gaźnika. Dobra, założyłem tutaj, skręciłem. Jak macie to jeszcze, macie tą linkę tutaj już przymocowaną, to przeciągnięte jest przez tam. Tutaj sobie przypnę trytytką. Tutaj jest ten, jak tutaj macie już włożoną, to możecie tutaj poklikać i zobaczyć, czy tutaj w środku się to rusza, nie? No, jak się rusza, to można składać. Tutaj zakładam to już zaraz. Już tutaj przykręcam i w teorii powinno działać, a w praktyce zobaczymy. Dobra, już podłączyłem sobie wszystko tutaj elegancko skręciłem. Próbowałem już odpalić, pochodził troszkę, quad reaguje na gaz, ale z gazu jest bardzo słaby akumulator. No to sobie podładujemy w tym czasie i założymy sobie nasz filtr powietrza tutaj. Nie ma co czasu marnować, trzeba jeździć. Dobra, złożyłem sobie wszystko, podładował się akumulator, odpaliłem go, założyłem filtr. Już nie pokazywałem tego, jak to robić, chyba nie ma już większej filozofii w tym, każdy potrafi zrobić. Jak widać, reakcja jest. I tak nadal jest tu luźno, jeszcze kawałek, więc trzeba rozciągnąć sobie tą linką po prostu takim czymś tutaj i będzie już dobrze. Jeszcze jest jeden problem, już może zgaszę. Jeszcze jest jeden problem, mianowicie taki, że było tak niskie ciśnienie w oponach, że spadła nam opona z felgi. I założymy to w sposób szybki i dosyć niebezpieczny. Zdejmiemy sobie oponkę, popsikamy tam do środka i zobaczymy, czy nam to wyjdzie.
We're gonna skate to one song, one song only.
So hard, motherfuckers wanna find me. First niggas gotta find me. What's 50 grand to a motherfucker like me? Can you please remind me? Also,
Tam chuj z tego będzie.
And that's to go 0 for 82 when I look at you like this shit. Also hard, motherfuckers wanna find me. Also hard, motherfuckers wanna find me. Also hard, motherfuckers, also hard, motherfuckers, also hard, motherfuckers.
No jak widać, udało się. Teraz tylko szybko pompujemy i zakładamy nakłada.